Szczęść Boże, cześć, witajcie w kolejną niedzielę i w kolejnych homilijkach. Zaczniemy od słowa, które Kościół daje nam na dzisiejszą niedzielę. Wtedy zapyta go ktoś: Panie, czy tylko mała liczba ludzi się zbawi? A on rzekł: Dołóżcie starań, aby wejść przez ciasną bramę. Zapewniam was, wielu będzie chciało wejść, ale nie będą mogli. Gdy bowiem Pan domu powstawszy zamknie drzwi, wy stojąc na dworze, zaczniecie do drzwi kołatać i wołać: Panie, otwórz nam. A on odpowie wam: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy powiecie: Przecież jedliśmy i piliśmy z tobą, a ty nauczałeś na ulicach naszych. Lecz on oświadczy wam: Zapewniam was, nie wiem, skąd jesteście. Odejdźcie ode mnie wszyscy, którzy dopuściliście się nieprawości. Będzie tam płacz i zgrzytanie zębów, kiedy zobaczycie Abrahama, Izaaka i Jakuba oraz wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie precz wyrzuconych. Przyjdą od wschodu i zachodu, od północy i południa i zasiądą do uczty w Królestwie Bożym. Patrzcie, są ostatni, którzy pierwszymi będą i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Na początek takie wyjaśnienie, może się trochę dziwicie, czemu taki archaiczny tekst, ale to właśnie dlatego raz bardziej archaiczny, raz też inny przekład, żeby się z tym słowem za bardzo nie oswoić, żeby sobie nie powiedzieć, to znam, to znam, to czytałem, tylko żeby to słowo na nowo odkrywać, na nowo się w nie wsłuchiwać. To taka dygresja na początek. Dzisiaj Jezus mówi nam o tym, żeby wchodzić przez ciasną bramę, żeby żyć maksymalnie, tak jak mówi święty Jan Paweł drugi, wymagając od siebie, nawet gdyby inni od nas nie wymagali. Bo łatwo zachowywać tylko pozory religijności. A tu też nie o religijność chodzi, tylko chodzi o spotkanie z osobą, chodzi o relację do Jezusa. Bo można się przyznawać, przecież jedliśmy, piliśmy z Tobą, przecież na ulicach naszych nauczałeś, wiem, kto jesteś, znam Twoje nauki. Ale Jezus powie, nie znam Ciebie. A ucznia Chrystusa poznaje się po tym, że kocha wtedy, kiedy kochać najtrudniej. Kocha wtedy, kiedy trzeba czasami pierwszemu rękę do zgody wyciągnąć. Nie wtedy, kiedy wygodnie, nie wtedy, kiedy prosto i łatwo, tylko wtedy, kiedy trzeba zdać egzamin, przejść przez tą ciasną bramę, kiedy nie wszyscy będą Ciebie chwalić. Pamiętasz, słyszeliśmy tydzień, słyszeliśmy tydzień temu słowo, które mówi, że Jezus nie przychodzi dawać pokoju, ale rozłam, że będą poróżnieni w jednym domu. Synowa wystąpi przeciw teściowej, teściowa przeciw synowej, matka przeciw córce, syn przeciwko ojcu.
Dlatego, że wybór Jezusa czasami kosztuje, czasami bardzo kosztuje. Dobrze, że my tutaj, przynajmniej w Polsce, nie musimy aż takiego egzaminu z wiary zdawać. Albo patrzmy na naszych braci na Bliskim, na Bliskim Wschodzie, w wielu innych miejscach, którzy taki egzamin codziennie z wierności Chrystusowi są zmuszeni zdać. Czy jesteś gotowy na to, żeby przejść przez ciasną bramę, żeby przyznać się do Jezusa wtedy, kiedy najtrudniej, wtedy, kiedy nie tylko można tą przysłowiową śmietankę spić, ale wtedy, kiedy to będzie cię kosztowało najbardziej. Czy jesteś gotowy wejść przez ciasną bramę?